Witajcie przed A N dwa zapowiadanym wcześniej, jak i również po live'ie. Znaleźliśmy samolot, miały stać dwa. Jeden miał być MiG i ten pomiędzy drzewami, ukryte w polu praktycznie, w chaszczach, zobaczcie sami. Zarośnięte jest wszystko. No i jest. Jest to samolot w całości. Kompletny silnik. Zobaczcie sami. Nic nie brakuje w środku. Tak samo jak i w kabinie pilotów, gdzie się udamy. Samolot ma numery seryjne, więc może dojdzieli, doszlibyśmy wraz z wami, skąd się tu wziął. Ale nie teraz, oczywiście tą zagadkę spróbujemy wyjaśnić potem. Samolot jest zarośnięty w drzewach, ma całe opony, amortyzatory, a co najważniejsze, że zobaczcie sami, zakręcę skrzydłem. Widzicie? Skrzydło jest też również sprawne. Zobaczcie na koła. Widać, że samolot stoi długo, ale są również w całości, jak i również amortyzatory. Linki napinające, te, które tu widzicie, od skrzydła, z lewej i z prawej strony są również w całości. Nie mam pojęcia, skąd się ten samolot tutaj wziął, co się stało i jak długo stoi, ale jest. Pięknie zachował się wydech, tak jak widzicie. Coś wspaniałego. Znaleźć taki okaz w polu chyba rzadkość, mogę powiedzieć. Tam mamy kabinę pilotów, do której za chwilę wejdziemy. Mogę wam powiedzieć, że kabina jest naprawdę prawie że w całości. Widzimy drugie skrzydło, również w całości, wraz z okablowaniem. Zobaczcie sami.
Okablowanie jest również w samolocie i hydraulika, która działa. A tak jak powiedziałem, stoimy w szczerym polu. Przejdźmy na tył samolotu, pokażę wam go. Mamy drzwi, które można później otworzyć, bo są otwarte ogólnie. Samolot nie jest uszkodzony. Są numery boczne samolotu, tak jak widzicie, ale widać je troszeczkę lepiej z drugiej strony, więc wam zaraz pokażę. Płaty tylnie również w całości. Do góry na stateczniku widać rozdarcie. Może to było powodem, że ten samolot tu stoi, ale czemu MiG również tutaj stał, którego nie ma, nie wiemy. Zobaczcie, napinacze z linkami w całości. Tutaj również mocowania skrzydeł są w całości i same skrzydła są w całości. Stoi w takich chaszczach, jak widzicie. Zapomniany przez świat. Zaraz wam pokażę numery tego samolotu. Więc tak, mamy tak. jeden, trzy, jeden, sześć, sześć. jeden, trzy, jeden, sześć, sześć. Samolot również z tej strony jest w całości. Zarośnięty, jak widzicie. Koło tylnie jest napompowane. Znaczy ma, ma powietrze jeszcze, jeżeli mogę tak orzec. Tu nie otworzę, ale tu widzimy napinacze też w środku. No i co? Na chwileczkę się z wami rozłączę, ponieważ muszę wejść do środka. <laughs> Niestety muszę tam wskoczyć, bo jak widzicie, pogoda nas nie rozpieszcza dzisiaj, pada deszcz. Więc widzimy się za chwileczkę. Ok, jesteśmy w środku, słuchajcie. Tutaj wchodziłem. Zachowały się napisy jeszcze, jak widzicie. Mało tego, mocowania Nie znam tego samolotu, nigdy nie miałem okazji być w takim samolocie. Tu jest też e, jakieś zwolnienie czegoś, nie umiem wam powiedzieć. W środku, w środku mamy tak, siedzenia. Zaraz wam je pokażę, tylko pójdę na tylnią część samolotu pierw. Przy drzwiach widzimy oświetlenie dla skoczków, lampę górną, wyłącznik z opisem, elektrykę i chyba szybę od pilotów, tak bym powiedział. Tu było mocowanie, nie wiem do czego. Przypomina mi to mocowanie do siekierki oczywiście, ale pewnie ktoś mądry z was mi napisze, co to jest. A tutaj zobaczcie sami. Mocowania górne, oczywiście nie wiem, co się tu znajdowało. Z elektryką, która jeszcze oczywiście jest, tak jak powiedziałem. Tu również możecie ją zobaczyć. Na tyle samolotu widzimy napinacze i linki sterownicze w całości, jakąś hydraulikę i tak jak powiedziałem, w pełni zachowaną elektrykę. Widzicie sami na boku samolotu. Nie wiem oczywiście, co to są za urządzenia, ale będę wam je po kolei teraz pokazywał. I tak jak i z tyłu, tak i z przodu napinacze są również w całości. Nie wiem, co było w tych skrzyniach przewożone. Może akumulatory, niestety nie znam się na tym. Na podsufitce mamy lampę i hydraulikę jakąś z elektryką. No i oczywiście drzwi, słuchajcie. Są drzwi z lewej, z prawej. Są w całości. Przechodzimy do przodu. Tak jak powiedziałem, zachowały się napisy.
Ponownie jakaś elektryka czy hydraulika. Jak widzicie, sami jest w całości. Siedzenia były z lewej, jak i również z prawej. Słuchajcie, tu mamy resztkę po siedzeniu kierowcy.
Pilota.
Nie, przepraszam, pilota, tak, oczywiście. Ja samochodem przyjechałem, więc myślę o samochodzie. Pilota, oczywiście, słuchajcie, pilota wraz z pasem bezpieczeństwa. Na boku samolotu również ponownie elektryka. Dobrze zachowana. No i tak jak widzieliśmy z tamtej strony, widzimy całe kompletne skrzydło. Po przeciwnej stronie hydraulika w tych wężach myślę, że biegnie.
Do lamp zapasowych.
I tu mamy złącza do lampy. No bynajmniej tak piszę.
I do termosu.
Pełna elektryka. Tam jest jakieś wyjście taśmy. Słuchajcie, nie wiem, czy widzicie to widzicie, spróbuję doświetlić za chwileczkę. Jak widzicie, linki od napinaczy również są całe. Jest to na podsufitce. No a teraz wejdźmy do kabiny pilotów. Tak jak powiedziałem, siedzisko jedno jest tutaj, ale drugi fotel pilota jest tutaj i jest w całości. Przed sobą mamy konsolę, jak widzicie, z manetkami. Manetki działają. Proszę. Już cofnąłem z powrotem, jak było. Mamy kokpit w języku a, radzieckim. Rosyjskim, przepraszam. Tak. Musicie dać mi chwilę, muszę wejść do kokpitu. O, teraz chyba będziecie lepiej widzieć. Proszę. Słuchajcie, przełączniki też działają. Kokpit główny jest wycięty.
Słuchajcie, tu jest wentylacja. Tak wygląda poza kokpitem całość. Bok skrzydła. Cała góra, jak i druga strona. A co jeszcze w kokpicie? Już go nie ma, ale tu jest, był raczej tylny zamek holowniczy. Oświetlenie. Zachowała się skaja wygłuszająca. Wszystkie złącza. Zaraz wam pokażę. Proszę. No i coś ciekawostek. Ruszymy, nie ruszymy, ruszymy, słuchajcie, proszę. Stery nadal działają. W dodatku z tyłu, gdybyśmy mogli, a nie możemy, bo ktoś by musiał fizycznie stać też z tyłu, e, skrzydła się ruszają. Wiemy, o co chodzi, bynajmniej, więc się ruszają. I teraz tak. Opisy również pozostały. Śmigło, gaz, jak widzicie. Więc naprawdę jest w bardzo dobrym stanie zachowany kokpit. Jeżeli chodzi o pilota, siedzisko pilota z rączką boczną, proszę, również się podnosi, również się składa. Są przełączniki, wszystkie w całości. Zachowały się. Zegary, zobaczcie sami. Pompa paliwa, słuchajcie. Nie wiem, co to jest za urządzenie. Zostało część zasłonki od strony pilota, które osłaniały go od słońca. No i zobaczymy, czy jesteśmy w stanie ruszyć drugim sterem. Proszę. Jak i jeden, tak i drugi ster są ruchome. Nie ma kłopotu. Również przekręcić w lewo czy w prawo. Wszystko jest ruchome. Tak jakby wczoraj tu został pozostawiony, porzucony. Ciężko nam jest powiedzieć.
Nie wiem, czy jesteśmy w stanie zamknąć szybki jeszcze. O, już nie, niestety. Ale powiem wam, że kokpit zachowany w pięknym stylu. I stanie oczywiście, prawda? Tak to wygląda jeszcze ostatni rzut oka. Dodatkowo, jak jesteśmy już na dole, zobaczcie. Pedały również się zachowały. Jeden, drugi. Również z przeciwnej strony. Dodatkowo, jak widzicie, opaska ze skóry, żeby włożyć but, oprzeć o pedał, również jest w całości. Więc ten samolot stanowi jedną wielką zagadkę. Okej, urbex był krótki, jechaliśmy długo. Było warto. Idziemy szukać aktualnie miga. Może gdzieś tu jeszcze stoi w krzakach. Jeśli tak, to widzimy się za chwileczkę. A jeśli nie, to dziękujemy bardzo Wam za uczestnictwo z nami w odkrywaniu tego samolotu. Na razie, cześć.
Cześć.